Co zrobić, aby zmniejszyć ryzyko chorób serca? Celem istotnego zmniejszenia ryzyka chorób serca należy prowadzić zdrowy styl życia. Należy dbać o utrzymywanie prawidłowej masy ciała, co można osiągnąć przez stosowanie zdrowej diety oraz uprawianie regularnej aktywności fizycznej. Ważne jest również unikanie używek, szczególnie palenia papierosów. Warto okresowo wykonywać pomiary ciśnienia tętniczego oraz badać poziom cholesterolu, żeby w odpowiednim momencie wykryć stany, które wymagają leczenia. Wydawać by się mogło, że zasady prowadzenia zdrowego stylu życia są wszystkim bardzo dobrze znane, jednak coraz młodsze osoby chorują na nadciśnienie tętnicze i zaburzenia gospodarki lipidowej. Weźmy sobie wszyscy to do serca.